Witam Was w następnym odcinku na Antoś TV. O, oto ja. Wiecie, ja muszę tutaj wskoczyć. Do tej piramidy. O, tutaj. Najpierw piramida, a później to. Się powyższy. Dobra. No to tak. Ten mały nie może wyjść. Nie. Nie wyszedł. Jest za malutki jeszcze. Jak przegłosicie do końca, w tamtym odcinku właśnie tak było. Czy jeszcze trochę wcześniej, czy coś takiego. Też mówiłem, że jak przygłościcie, będzie głośno. No trochę. No trochę, może więcej tak. A raczej będzie głośno, to raczej dodać trochę, będzie tak ładniej powiedzieć, tak. Będzie tak się ładnie, tak fajnie. Tak. No nie wiem, jakby to powiedzieć, ale to sporo jak. Zaraz, bo iście tą zjeżdżalnię? <laughs> To więc ona jest właśnie dla niego, nie tylko, i dla innych maluszków. Dupuszków. Dobra. Wraca brama. Na klucz, widzicie? Zamknięta jest.
Ale dobrze, że na klucz. Bo może mu się jakoś uda wyjść. A zobaczcie. Widać jego mamusię, jej główkę. Oto mamusia. Zobaczycie to wydarzenie. To więc na tyle w tym odcinku. Więc pa pa.